Widzowie, pewnie pamiętacie, co niektórzy z was przynajmniej, jak strzelaliśmy wiatrówą w tamtym roku, więc teraz sobie postrzelamy tym. Tak, dokładnie tym sobie postrzelamy. To jest pistolet na korki. No co, lecimy sobie postrzelać, nie? Dobra. Tutaj mamy ich tyle. Także lecimy. Zaraz witamy się. Dobra, widzowie, lecimy z koksem. Pierwszy strzał. Coś zajebistego. Ja pierdolę. Zapomniałem, jak się w ogóle to ma wybuch, nie? W sensie jak mocno to wali. Robi wrażenie. Jak ja dawno, to to już chyba z parę lat leży. Trzy, cztery, nieruszane. Także ten. Może trochę postraszymy. Te ptaki albo koty. Koty niechciane postraszymy. Szczególnie te niechciane, bo te, bo te chciane co mamy to nie. Co mam. Także ten. Ja pierdolę. Ale poszło kurwa z dymem. Ładujemy następny. Dobra. Ja się tego często boję ładować, bo może mi urwać łapę. Bo jak położę bezpośrednio na tym i to mi pierdolnie, to mi może palca odjebać, ale no trudno. Dobra, walimy. No dobra widzowie, ja sobie jeszcze trochę postrzelam. A to by było na tyle w tej, w tej relacji, czy w odcinku, czy jak to nazwać. To jeszcze będzie na YouTubie. Także na YouTube'a też wpadać. Nazywam się No i wróciłem, jakby co na ety, także ten. Na ety to też będzie. Także co widzowie. Ja sobie postrzelam i się zwijamy, nie? No bo co mamy, co mamy robić? Ja się zwijam. Także ten, jeszcze pięć strzałów se walnę albo ileś. Jeszcze mi tu trochę zostało. Także co widzowie, siema.